Jeżeli chcecie znaleźć naprawdę huge pety w dobrej cenie, bardzo tanie, to jest pewien sposób na to i ja wam dzisiaj pokażę w tym odcinku. Zapraszam was bardzo serdecznie, zostawcie lajka i wchodźcie też na mojego Discorda, link w opisie i w komentarzu. Słuchajcie, bo będą się tam dziać niesamowite rzeczy i w ogóle, słuchajcie. Co trzeba zrobić? Słuchajcie, trzeba skakać po trading plazach, a jak to zrobić szybko? Ja mam sposób, link w opisie znajdziecie link do automatycznych trading plazy. I zobaczcie, ja już to mam ten link, klikacie w servers i zjeżdżacie na sam dół w serwery i wchodzicie sobie do wszystkich serwerów, gdzie jest automatycznie Trading Plaza i to wam naprawdę mega pomoże, żeby zdobyć darmowe huge pety. Mega okazja, mega fajny sposób i myślę, że powinniście nagrodzić ten sposób łapką w górę, bo nie będziecie musieli logować się do gry, potem przechodzić do Trading Plaza i robić tego ponownie, tylko za pomocą tego tutaj linku możecie szybko podłączać się do Trading Plazy, co jest naprawdę mega super okazją. Myślę, że powinniście to zastosować. Piąteczka.